Pozwólcie, że Was przywitam w ten podwójnie ważny dla mnie dzień. Podwójnie, bowiem po pierwsze dziś urodziny mają nasze bliźniaki. Za pośrednictwem tego nagrania składam Wam najserdeczniejsze życzenia, byście przez wszystkie lata byli szczęśliwi i otoczeni życzliwymi ludźmi. By każdy Wasz dzień był piękniejszy od poprzedniego, każdy wypełniony był szczęściem i uśmiechami. Drugi powód, dla którego ten dzień jest dla mnie ważny, to ten, że oto właśnie na świat wychodzi moje nowe dziecko. Nowe, ale nie najnowsze, bowiem kolejne jest w drodze. Druga część powieści Dzień Prawdy jest już u wydawcy, ukaże się we wrześniu. Ale dziś świętujemy premierę tej książki. Świętujemy. Hmm. Ja co prawda za chwilę naleję sobie winka i będę świętować. Mam nadzieję, że w jakiś sposób, choćby wirtualnie, dołączycie z tym świętowaniem do mnie. Marzę o tym, żebyśmy mogli się wreszcie spotkać, żebyśmy mogli się wyściskać, żebym mogła Wam dać powieść do ręki, tak jak to było przy okazji moich poprzednich premier. Ale jeszcze widocznie nie czas na to. Jeszcze musimy premierę świętować wirtualnie. W związku z tym, za pośrednictwem tego nagrania zachęcam Was do lektury Dnia Prawdy. Nie od razu byłam przekonana do tej powieści, ale mam nadzieję, że Wy przekonacie się do niej natychmiast. Jest inna od wszystkich poprzednich moich powieści, bowiem jest to komedia obyczajowa z wątkiem kryminalnym. Przyznajcie, tego u Brengos jeszcze nie było. Jak mi się to udało, czy mi się to udało, będziecie mogli ocenić sami. Yy, powiem tyle. Jest to książka na urlop. Jest to książka na leżak, na kocyk i choćby miała być przysypana piaskiem, choćby ją miała zmoczyć morska woda, to koniecznie weźcie ją ze sobą wtedy, kiedy będziecie odpoczywać. Być może będzie to jeszcze jedna forma poprawienia sobie humoru.
Cóż takiego się w tej powieści dzieje? Otóż Joanna i jej rodzina, chcąc uciec od miejskiego zgiełku, przeprowadzają się do superwilli na wieś. Miało być cicho i spokojnie. Hmm. Nie jest. I są ku temu dwa powody. Pierwszy to taki, że nad ich wsią zawisła klątwa. I trwa tak od czterech wieków. Istnieje prosty sposób, żeby się jej pozbyć, ale żeby to mogło nastąpić, jest potrzebny wysiłek całej wsi, wszystkich jej mieszkańców. I ten wysiłek musi potrwać tylko przez jeden, jedyny dzień w roku. Czy uda się zdjąć klątwę? Poczytajcie. Jest jeszcze jedna groźba, która zawisła nad wsią. Mianowicie gdzieś w okolicy grasuje mafia. Czy zagraża Zuzannie? Czy zagraża wsi? Jaki udział w zdemaskowaniu mafii będzie miała babcia? O tym wszystkim poczytajcie w Dniu Prawdy. Pamiętajcie tylko, żeby w trakcie lektury, broń Boże, nie skłamać. Mam nadzieję, że spodobają Wam się nowe przygody, nowych bohaterów w nowym miejscu, w nowej powieści pod tytułem Dzień Prawdy. Życzę Wam miłej i wesołej lektury i do poczytania.